Central Bahnhofsplatz i dworzec kolejowy w Bazylei. ósmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego, lotnisko Chopina w Warszawie, czyli, jak sama nazwa wskazuje, lot. Jest godzina szesnasta, a samolot odlatuje o godzinie osiemnastej. Była spora kolejka do odprawy, ale przeszła bezproblemowo. Czekamy na lot. I tak jak mówiłem, lot o godzinie osiemnastej do Bazylea, Szwajcaria. Z tym, że nie ląduje w Szwajcarii, w Bazylei, tylko ląduje na lotnisku yy, Euro Airport, które znajduje się na terytorium Francji. Z Francji drogą, autostradą transgraniczną, autobusem do Bazylei. Taki plan na dzisiaj. I w oczekiwaniu na samolot w wygodnych, półleżących fotelach w blasku słońca. Wizair już mój stoi, gotowy do lotu, żeby przetransportować do Bazylei. Także wsiadam tylnymi drzwiami i do zobaczenia w Bazylei. Euro Airport, Miluza, Bazylea, Freiburg. I na zewnątrz teraz. Bagaży nie odbieram, bo jestem z małym plecaczkiem tylko. Ausgang Schweiz. Dobrze. No i teraz ciekawa sytuacja. Jest Ausgang Schweiz, wyjście do Szwajcarii i Sortie France. Wyjście, proszę, Sortie France, wyjście do Szwajc-, do Francji. Gdzie się udać? A, niech będzie Ausgang Schweiz. Proszę bardzo. I wyjście z lotniska. I tutaj prawdopodobnie ma być autobus numer pięćdziesiąt komunikacji z Bazylei, żeby dostać się do miasta. Widzę, że tutaj ludzie stoją.
No pewnie tak. O, za trzy min-, za dwie minuty będzie pięćdziesiątka, która jedzie na Bahnhof S B B. Szwajcarii, Schweizerischer Bundesbahn. Autobus jedzie około dwadzieścia minut, a potem jeszcze z dziesięć minut piechotą do hotelu. No, trudno. Jakoś tam będzie, zobaczymy. Bilety, tickets. Kupno biletów mam opanowane. Przecież we Francji już kupowałem bilety. Ale tutaj nie kupuję. Z tego względu jedzie pięćdziesiątka. S-, zaraz powiem. Z tego względu, że dostanę, mieszkając w hotelu, dostanę Basel Card, na której mogę podróżować po całej Bazylei za darmo. Piękny, ładny, zielony autobus. No, wsiadam. Wsiadam i wyłączam internet. Po dwudziestu minutach jazdy dotarłem na centralny punkt przed dworcem. I teraz szybko na drugą stronę dworca, bo mam piętnaście minut czasu. Będę jeszcze pokazywał na pewno nie raz dworzec, ale w tej chwili wieczorem wygląda tak. No jest bardzo ładnie, muszę powiedzieć. Na pierwszy rzut oka. Schodami na górę, wzdłuż peronów, tak jak mówię, na drugą stronę i tam chyba siedemset metrów i będzie hotel. To mogę wieczorem o tej porze nie być. Także idę i od razu nagrywam. Wejścia na perony. O dwudziestej pierwszej pociąg do Zurichu będzie. Ładne karbowane zadaszenie. Ładne, ładne, nie powiem. W sumie jak wyjdę, to mogę dwa przystanki tramwajem szesnastką podjechać. To będzie szybciej, zobaczymy za ile będzie, czy będzie wyświetlone w ogóle. Mi się pięknie poszczęściło. Nawet biegłem do tramwaju. Na Tellplatz wysiądę. Tellplatz.
A ja w prawo. Bazylea. Wieczorową porą. O, już widzę oznakowanie do hotelu. Jestem już zameldowany. Śniadania wykupiłem. Podatek zapłaciłem, dwadzieścia cztery franki wszystko, a mieszkam tutaj. Bardzo miłe, przyjemne otoczenie. Tak się prezentuje wieczorową porą. Śniadanie od ósmej trzydzieści. No i bardzo dobrze. Godzina dziewiąta, a ja ruszam na podbój Bazylei dzisiaj. Jaki plan? No wiadomo, w kierunku dworca. Każda droga z hostelu do centrum Bazylei będzie wiodła mnie przez dworzec. Z dworca pewnie piechotą do Offene Kirche, na Barfüsserplatz, fontannę zobaczyć, potem pewnie na naprawdę starą część Bazylei, a potem zobaczymy. Pogoda ładna, ciepło jest, wyspany, także można iść zwiedzać. Bazylea to tramwaje. Właśnie jedzie zielona piętnastka. Central Bahnhofsplatz i dworzec kolejowy w Bazylei. Główny punkt przesiadkowy. Jak widać pełno autobusów. Jedno kłębowisko torów. Tory tramwajowe w każdą stronę. Oczywiście przejść żadnych nie ma. Ludzie chodzą wzdłuż, w poprzek. Z tego, co mówił pan w recepcji, można się bezpośrednio wody napić. Ale na razie jeszcze nie jestem spragniony. Idę dalej przez park.
Offene Kirche Elisabeth, Kościół Otwarty Świętej Elżbiety. No oczywiście, jak widzę, w remoncie. Główne wejście zasłonięte. Kościół otwarty. Dlaczego kościół otwarty? Jest to kościół, nawet jak na warunki szwajcarskie, bardzo liberar-, liberalny odnośnie wiary, sprawowania, yy, liturgii. Odbywają się one dla wszystkich religii. To jest pierwsza sprawa. Przy kościele, w kościele nawet, znajduje się kawiarenka, kawiarenka, a także odbywają się msze dla zwierząt, z tego co wiem. Organizowane są różne eventy. Można wynająć sobie pomieszczenie kościoła dla swoich prywatnych celów. Remont iglicy. Charity, cafe bar. Wchodzimy. Kawiarnia w kościele. Za kościołem, naprzeciwko teatru, znajduje się fontanna Tinguelego. Podejdźmy bliżej, zobaczymy, jaka to fontanna. Proszę bardzo, fontanna w całej okazałości. Jakby jakieś urządzenia techniczne napędzane wodą powodują niesamowity efekt. Wodne maszyny pracują cały czas. Biały budynek z tyłu fontanny to teatr w Bazylei. Ciekawostka albo ostrzeżenie. Kein Trinkwasser. Woda niezdatna do picia. Dobra, nie będziemy pili, skoro taka jest informacja. A ja dotarłem do naprawdę najstarszej części Bazylei, gdzie budynki, kamieniczki pochodzą z piętnastego szesnastego wieku naszej ery, a ludzie cały czas tutaj mieszkają. Na dowód tego, co mówiłem, tysiąc czterysta dwunasty rok.
Skrzyżowanie Unterer, Heuberg i Gemsberg, no i fontanna. Oczywiście z której można się wody napić. tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt jeden Zum Düren. Piękne, ładne kamieniczki, okienka, fontanna. A piękne miejsce do zamieszkania chyba, co? tysiąc trzysta. Dzielnica Szpale, bo jest Szpalebar, jest Szpalenberg. A ja chcę się udać do Spalentor, czyli bramy Szpalen. Muszę powiedzieć, że jednak komunikacja w Bazylei jest bezbłędna. Znowu jeden przystanek, podjechałem do Spalentor, czyli bramy Szpalen. Jest to jedna z najstarszych, najlepiej zachowanych dawnych bram wiodących do ówczesnej Bazylei, do Starego Miasta, do tych kamieniczek, gdzie niedawno byłem. A ulica jakby inaczej Spalenvorstadt, czyli przedmieście Szpalen. O, widać krata, która była opuszczona, żeby się nikt nie dostał do miasta. Tylko co zdążyłem wysiąść na Barfüsserplatz z trójki i od razu podjechała ósemka, więc przesiadłem się i jadę w zupełnie innym kierunku teraz.
Komunikacja w Bazylei chodzi jak w Szwajca-, chodzi jak w szwajcarskim zegarku. No, gdzie jesteśmy? W Szwajcarii. Dankeschön.